Witam serdecznie, z tej strony Justyna Ł. Bień z www.justynalbienblogspot.com. A dzisiaj na naszym kursie mamy Mariusza. <laughs> Witaj, Mariusz.
Cześć wszystkim.
<laughs>
Cześć, jesteś?
Powiedz, Mariusz, co tak naprawdę zachęciło Cię do wzięcia udziału w kursie indywidualnym retuszu u mnie?
Powiem tak, od początku, kiedy zacząłem interesować się retuszem, zawsze wiedziałem, że mam jakieś braki w moim warsztacie, ponieważ oglądając mnóstwo tutoriali na YouTubie, wiedziałem, że gdzieś brakuje mi tej wiedzy, którą prawdopodobnie uzyskam na Twoim kursie, gdyż sprawdzając Twoje prace i pracę wielu różnych innych retuszerów, widziałem, że istnieje ta granica, której ja nie mogę przeskoczyć, a którą dzięki Tobie jestem w stanie osiągnąć.
Mhm. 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 Mhm.
Do tego mogę powiedzieć, że myślę, iż Twoja wiedza, znacznie przewyższając moją, pozwoli mi na uzupełnienie tego, co wiem i tego, co mógłbym gdzieś tam znaleźć.
Mhm. Mhm.
Mam poniekąd doświadczenie w jakimś tam retuszu, ale to wszystko gdzieś tam nie spełniało moich oczekiwań, dlatego jestem tu, gdzie jestem.
Mhm. <laughs> Nie, bo właśnie też na przykład ja ucząc się miałam niesamowicie duży problem, bo nigdy nie mogłam znaleźć akurat tego, co mi było potrzebne, prawda? Pewnie ty też masz ten problem, że nie wiem, wchodzisz na jakieś tutoriale czy cokolwiek, no ale czasem jest tak, że jest coś, czego ty nie możesz znaleźć, bo ty akurat tego potrzebujesz, a tego nie ma, prawda?
Dokładnie, z podobną sytuacją znalazłem się spotkałem się, przepraszam, na kursie fotografii studyjnej, gdzie miałem również do czynienia z Photoshopem, jednak nie było tego, co chciałbym tam znaleźć, tak?
Tak. Mm.
Więc można szukać, można błądzić, a niekoniecznie trzeba to znaleźć.
Wiesz co? Mhm. Tak, wiesz co, no prawdopodobnie tak było. Powiedz mi, ilodniowy to był kurs? To był jednodniowy kurs, czy parodniowy?
Był to dwudniowy kurs.
Aha, i jak to mieliście zrobione? Mieliście pierwszy dzień fotografia, potem retusz następnego dnia, czy jak?
Nie, był to kurs na zasadzie kursu indywidualnego, ponieważ wolałem za to zapłacić, żeby dotyczyło to tylko i wyłącznie mnie.
Tak. No.
Pierwszy dzień odbywał się na zasadzie pokazania modeli oświetleniowych i prac w studio.
Tak. Tak.
Następny dzień była to praca na Photoshopie.
Rozumiem. I co? I nie spełniło to twoich wymagań?
Powiem tak, na kursie spotkałem dużo takich technik, których nie znałem, aczkolwiek myślę, że było to zbyt mało czasu, w którym mógłbym je opanować w takim stopniu, w jakim bym chciał.
Tak. Rozumiem. A czy było coś takiego? Aha, czyli był ten problem, że to nie było nagrane.
Prawda?
Tak, myślę, że nagranie tych kursów jest bardzo dużym plusem, ponieważ będę mógł wracać do tego wtedy, kiedy będę chciał.
No właśnie, to możesz tak naprawdę przerabiać je po 1000 razy, jak już sobie zrobimy nasz kurs. I możesz to powtarzać, nie wiem, te same techniki gdzieś tam stosować i za każdym razem oglądając to gdzieś wybędziesz coś nowego, prawda?
Jest dokładnie tak, jak mówisz, jak samo przysłowie mówi, trening czyni mistrza.
Powiedz mi jeszcze, co byś powiedział, nie wiem, na przykład ludziom, którzy gdzieś tam może wahają się, bo mają jakieś zastrzeżenia, że może nie wyniosą z tego kursu tego, co potrzeba, albo co byś takim ludziom powiedział?
Błądzić można długo, ale znaleźć to, czego się chce, można jeszcze szybciej, dlatego jestem tutaj.
Super, także my zaczynamy nasz kurs, a Was pozdrawiamy serdecznie, no i na pewno dowiecie się opinii Mariusza, jak już skończymy, jak już go przerobię, przewałkuję, <laughs> nawciskam mu jak najwięcej bardzo dobrych technik, no i będziemy się super bawić. Dzięki serdeczne, no i my wracamy do pracy, a Wam życzymy miłego dnia.
Dzięki Wam wszystkim, życzę miłego dnia.
<laughs> Dzięki.